Dzień dobry, cześć. Nazywam się Mikołaj Gospodarek i zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu Mam Gadane. Dzisiejszym tematem jest Śnieżka. Najwyższy szczyt Karkonoszy, najwyższy szczyt Sudetów, również najwyższy szczyt Czech. W związku z tym Śnieżka zaliczana jest do korony Europy. Oczywiście też znajduje się na liście korony gór Polski. Ma według różnych pomiarów, ja tutaj podam to, co jest takie chyba najbardziej popularne, czyli tysiąc sześćset trzy metry nad poziomem morza. I co do tej wysokości, no to, to można znaleźć różne dane w zależności czy to od mapy, czy to od jakiegoś przewodnika, czy literatury, do której sięgniecie, to tam o kilka metrów może się to różnić, no ale trzymajmy się tego, że to jest to tysiąc sześćset trzy metry. O samej Śnieżce najchętniej to bym w ogóle nic nie mówił, <laughs> dlatego że uważam, że ten szczyt jest w pewnym sensie ofiarą swojego sukcesu, ofiarą swojego wyglądu, swojej sylwetki, która w sumie od samego początku, odkąd tylko zaczęła rodzić się turystyka, turystyka górska i odkąd w ogóle ludzie zaczęli myśleć o takiej rekreacji, no to ten szczyt był kuszący. Myślę, że to wynika z tego w przypadku Śnieżki, tak chociażby też w przypadku Giewontu w Tatrach, że takie góry, które swoim wyglądem no, jakieś są takie pociągające, one stwarzają takie wrażenie, że chce się na nie wejść, chce się je zdobyć, no to właśnie przyciągają te rzesze turystów i w związku z tym, co od kilku lat można zaobserwować na Śnieżce, ja stałem się takim trochę ambasadorem nie promowania tego szczytu, a promowania chociażby takiej akcji jak Weekend bez Śnieżki, czy innych miejsc w Karkonoszach, bo uważam, że ich jest całkiem sporo, a ten szczyt jest już i tak maksymalnie przeciążony, dociążony, zatłoczony i szczerze mówiąc to czasami się dziwię, po co ludzie tam idą, żeby, nie wiem, stać w tych kolejkach, siedzieć w tym tłumie, czy iść po prostu w takiej rzece ludzi. No ale okej, rozumiem też, że każdy ma jakieś swoje powody, dla których chodzi w góry, nie mnie to oceniać. Sam szczyt tak historycznie jest ciekawy, no bo tak jak powiedziałem, on już od początków takiego rozwoju turystyki no, był w kręgu zainteresowań różnych mniej lub bardziej doświadczonych zdobywców, no a w związku z tym, że u podnóża Karkonoszy wyrastały uzdrowiska, chociażby Cieplice, no to ci kuracjusze, którzy tam przyjeżdżali, no oni chcieli też coś zobaczyć ciekawego w okolicy, no i tak też powoli zaczął się rodzić ten ruch turystyczny. Byli przewodnicy, którzy na ten szczyt wyprowadzali, no bo pamiętajcie, że Nie wiem, w jakimś szesnastym, siedemnastym wieku szlaki ani góry nie wyglądały tak, jak to jest dzisiaj. Nie było jakichś takich super wygodnych dróg, nie było też map, nie było dostępu do żadnych informacji. No, polegało się wtedy raczej na przewodnikach, którzy za oczywiście opłatą mogli na taką górę zabrać. I jeśli chodzi o takie udokumentowane wejścia, to taka ciekawostka, pierwsze takie grupowe wejście na Śnieżkę miało miejsce siódmego sierpnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego siódmego roku i dokonała tego grupa turystów z Trutnowa, dzisiaj na terenie Czech. Także no, jak widzicie, to nie jest tak, że ta moda to jest, nie wiem, ostatnie parę lat, to tak naprawdę trwa już o wiele, wiele dłużej i no, trudno się temu dziwić, bo tak jak wspomniałem, no ten szczyt jest wyjątkowy. Wyjątkowe też są te budynki, które się na nim znajdują, dlatego że stoi tam między innymi najwyżej położony w Polsce obiekt sakralny. To jest kaplica Świętego Wawrzyńca, która była budowana w latach tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden. No i to jest taki rzeczywiście bardzo charakterystyczny, cylindryczny budynek, który stoi obok drugiego, równie charakterystycznego budynku, który wyglądem przypomina trochę statek kosmiczny, a jest to stacja Obserwatorium Meteorologicznego na Śnieżce, która została tam postawiona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. No i tutaj to też jest taki ciekawy wątek w tej historii, jeśli chodzi o Śnieżkę, bo tam de facto nie ma schroniska, tylko w budynku Poczty Czeskiej, która no jest jakby po czeskiej stronie na, na szczycie, no można sobie tam kupić coś do picia czy coś do jedzenia, ale co do zasady to tam schroniska chwilowo nie ma. Kiedyś było, jego ruiny, pozostałości są tam widoczne w postaci takich fundamentów niewysokich murków. No ale jeśli ktoś na Śnieżkę idzie, no to może przeczytać chociażby takie informacje w domu śląskim pod Śnieżką, no że tam nie ma schroniska, nie ma takiej typowej restauracji. Można zejść do budynku górnej stacji kolejki, która na Śnieżkę wjeżdża od czeskiej strony i tam, no chyba jeśli mnie pamięć nie myli, to kiedyś można było nawet pizzę kupić, <laughs> co, co brzmi trochę komicznie, no ale okej, rozumiem, że akurat w takim miejscu, gdzie wszystko dojeżdża kolejką, no to można sobie wy, wymyślić, co się chce do jedzenia i tam to serwować, także jakby co, to to jest dostępne po tej stronie czeskiej. Jeśli też chodzi o popularność tego szczytu, to bardzo ciekawe są między innymi takie statystyki, no bo kiedyś, nie wiem, nie było mediów społecznościowych, nie można było w jakiś sposób poinformować bliskich, że gdzieś się było, no ale Już na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku istniały pocztówki. I tak pierwszą pocztówką wysłaną z, ze szczytu Śnieżki była kartka pocztowa i no ona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku została wysłana. I o tym między innymi jak ten rozwój turystyki na tym szczycie i w tym zakątku Sudetów, w tym zakątku Karkonoszy, jak, jak, jak to było prężne, no to świadczy chociażby to, że już w tysiąc dziewięćsetnym roku ze szczytu Śnieżki wysyłano nawet tysiąc pięćset pocztówek jednego dnia. Oczywiście pewnie w jakimś tam szczycie sezonu, ale no to już potrafi pokazać, że no to, co się dzieje dzisiaj na Śnieżce, to nie jest nic nowego. Jedyne, co się zmieniło, to są te rzeczy, o których też rozmawiałem w odcinku dużo, dużo wcześniej z Kamilem Berdysem, pracownikiem Karkonoskiego Parku Narodowego, bo teraz zrobiła się taka moda, żeby, nie wiem, pójść na Śnieżkę na wschód słońca. I jest to możliwe, żeby zrobić to legalnie, ale tylko pod warunkiem, że śpi się w domu śląskim pod Śnieżką albo w którymś z tych czeskich schronisk położonych bardzo blisko, chyba w Luczni Boudy to by było tylko tak naprawdę możliwe. Czy ze strzechy akademickiej, jak ktoś ma dobrą kondycję, to też pewnie dałby radę dojść w tej szarówce tak zwanej, czyli w tym czasie tuż przed wschodem słońca, bo w parkach narodowych generalnie nie wolno poruszać się po zmroku. No i teraz wygląda to tak, że popularność Śnieżki polega też między innymi na tym, że całe pielgrzymki wędrują nocą, co jest jakimś super przeżyciem dla ludzi, no bo jak ktoś w ogóle nie był nigdy w, w górach nocą, no to jak idzie na Śnieżkę, no to już ma podwójne przeżycie, bo idzie na Śnieżkę i jest w górach nocą, ale no przyroda przez to nie odpoczywa. I to uważam jest wielką szkodą dla zwierząt, które no, pod osłoną nocy przemieszczają się, są wtedy aktywne. No a idący ludzie, rozmawiający, często słuchający muzyki z jakichś głośników, no zaburzają ten jakby naturalny rytm. Także jeśli chcecie iść na Śnieżkę, to zróbcie to proszę legalnie, zróbcie to tak, jak Pan Bóg przykazał, jeśli chodzi o zasady panujące w Parku Narodowym. A możliwości wejścia na Śnieżkę jest tak naprawdę bardzo dużo. Ja mam swój jeden tak naprawdę ulubiony wariant, ulubiony szlak i zdaję sobie sprawę, że są tacy, którzy powiedzą, nie no, na Śnieżkę to tylko z Przełęczy Okraj. Albo ktoś mi zaraz powie, na Śnieżkę, no to tylko szlakiem przez świątynię Wang, yy, przez Strzechę Akademicką czy samotnie i tylko taki wariant. Zdaję sobie z tego sprawę, że każdy ma swój ulubiony. Są jeszcze tacy, którzy w okresie letnim pewnie będą szli doliną Łomniczki, zresztą przepiękny szlak, polecam.
Ale moim ulubionym, takim, który chyba najwięcej radości mi sprawia z tego bycia w górach, jest szlak czarny. Można na niego wejść przy dolnej stacji wyciągu na Kopę. I ten szlak jest o tyle fajny, że on sobie tak całkiem fajnie, bym powiedział na początku bardzo wręcz przyjemnie, idzie sobie cały czas do góry, do góry. Nie ma tam jakichś takich wielkich stromizn. Dopiero w momencie, kiedy dociera się w okolice Białego Jaru, robi się trochę bardziej stromo i to też jest takie miejsce w historii Karkonoszy, które no zapisało się taką tragiczną historią, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zeszła tam lawina i zginęło dziewiętnaście osób. Także od tamtej pory tam jest bardzo dużo też w okresie zimowym znaków i ten szlak jest tam żółty, zamknięty. No ale ja zostaję na tym szlaku czarnym, którym sobie idę i on doprowadza na Kopę, czyli tam dokładnie, gdzie można wjechać wyciągiem krzesełkowym z dołu i później przechodzi taką już szeroką, ja bym to powiedział wręcz górską autostradą do Domu Śląskiego. I od tego Domu Śląskiego na szczyt w sezonie letnim, kiedy wszystkie szlaki na szczyt są otwarte, można wejść zakosami albo drogą jubileuszową, która jest nieco łagodniejsza, obiega ten szczyt tak trochę jakby dookoła, jest szeroka, wygodna. Zimą to wygląda inaczej, ale tutaj no, chcę zaznaczyć, że ta organizacja ruchu na Śnieżce jest bardzo zmienna. Nie chcę wam podawać jakichś takich szczegółowych, ostatecznych danych, bo one się mogą często zmieniać i to, co dzisiaj powiem, może być już za chwilę nieaktualne, także nie chciałbym tutaj nikogo wprowadzić w błąd i narazić ewentualnie na jakieś niebezpieczeństwo, także koniecznie trzeba sprawdzić, wychodząc z Domu Śląskiego, szczególnie zimą, jak wygląda sprawa organizacji tego ruchu, jak wygląda sprawa ze szlakami na szczyt. Ja osobiście zazwyczaj wybieram ten wariant na górę krótki, <laughs> czyli pokonuję te słynne zakosy. Ostatnio jak szedłem tam w trakcie zdobywania Korony Gór Polski w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to szedłem w rzece ludzi. Tak naprawdę to już tuż przed szczytem to była taka wręcz kolejka, po prostu już nawet nie było jak się wyprzedzać na tym szlaku, nie było sensu, po prostu tak w takim żółwim tempie szedłem do góry. Ze szczytu zawsze schodziłem właśnie tym szerokim szlakiem w trakcie mojej wizyty. Tam był i tak taki nakaz, był wprowadzony ruch jednokierunkowy na tych zakosach.
No też nie wszyscy to respektowali, nie? Mimo tego, że było to napisane w kilku językach, były znaki, to i tak trafiali się tacy, którzy no tamtędy schodzili, bo nie wiem, albo tego nie zauważyli, albo nie chcieli zauważyć, albo uznali, że tak jest krócej, tak chcą. No niestety, no to, to też tam się czasami zdarza i no nic się z tym nie da zrobić. Pamiętajcie, że tam w sezonie letnim wprowadzane są takie różnego rodzaju zmiany w organizacji tego ruchu turystycznego. Nie chcę wam tutaj podawać jakichś szczegółowych danych, bo one mogą się bardzo szybko stać po prostu nieaktualne, bo to też zależy od warunków i od decyzji parku, w jaki sposób tym ruchem tam zarządzać. No tak jak wspomniałem, tych możliwości jest naprawdę dużo, łącznie z tym, że jak już ktoś totalnie bardzo chciałby być na Śnieżce, a nie ma siły, żeby chodzić po górach, no to może sobie pojechać do Czech i stamtąd wjechać taką kolejką gondolową, no prawie że na sam szczyt, tam do podejścia jest dosłownie parę metrów. Także taka możliwość w razie czego też istnieje, są całe wycieczki organizowane, chociażby wyjazdy z Karpacza busami, które tam zawożą. Można też sobie zrobić taką wycieczkę, żeby na przykład tam pojechać, wjechać. No szczerze mówiąc, ja to traktuję bardziej nie tak może górsko, co jako atrakcję i mam od paru lat ochotę właśnie to <laughs> zrobić. I sobie tak, nie mając pomysłu, jak to logistycznie rozwiązać, wpadłem na to, że no w końcu któregoś razu zostawię samochód gdzieś w Karpaczu, pojadę tym busem, wjadę i zejdę sobie po prostu do Karpacza, bo ten wariant, który wam podałem, jeśli chodzi o ten mój ulubiony wariant wejścia, czyli ten czarny szlak śląską drogą na Kopę i dalej zakosami na Śnieżkę, no jeszcze trzeba wrócić. No i w związku z tym, że jeśli już idę na Śnieżkę, co mi się rzadko zdarza, no ale czasami zimą, jak są fajne warunki, to gdzieś w okolicach Śnieżki lubię fotografować, lubię to, to miejsce po prostu, nie sam szczyt, tylko, tylko jego najbliższe okolice. I wtedy też korzystam z tego czarnego szlaku. No i jeśli chodzi o zejście, no to wybieram bardzo różne warianty. Jednym z takich, który lubię najbardziej, to jest taka opcja, że schodzę sobie ze szczytu albo wychodzę tam powiedzmy z okolic Domu Śląskiego, idę do czeskiej Luczni Boudy, stamtąd przechodzę takim niedługim łącznikowym szlakiem żółtym, który przechodzi do szlaku czerwonego, następnie tym czerwonym lekko muszę się cofnąć w stronę Śnieżki i tam za chwilę spotykam szlak niebieski i tym niebieskim szlakiem schodzę do Strzechy Akademickiej i stamtąd szlakiem żółtym, który w pewnym momencie biegnie równolegle do czarnego, tylko po drugiej stronie potoku wracam na parking tam przy dolnej stacji kolejki na Kopę. To można oczywiście jeszcze modyfikować, bo można zejść sobie do Samotni i później przejść szlakiem niebieskim przez Polanę, przez świątynię Wang. Ja tego wariantu nie lubię, bo później dosyć długo muszę iść przez Karpacz.
ulicami miasta, żeby wrócić się na parking po samochód, także jeśli już, to wybieram ten szlak żółty. Nie są to oczywiście jedyne właściwe opcje wejścia na Śnieżkę. Też nie chcę, żeby to tak brzmiało, bo generalnie w tych moich opowieściach o tych szczytach z Korony Gór Polski skupiam się na tych najbardziej popularnych wariantach, ale w przypadku Śnieżki jest to o tyle trudne, że z kim się nie rozmawia, to jakby wariant jest inny i też nie ma tutaj takiej jednej właściwej drogi, także w związku z tym ja wam podaję tutaj wyjątkowo mój ulubiony szlak. Szedłem też innymi, parę razy zdarzyło mi się wchodzić jeszcze dawno, dawno temu na Śnieżkę z przełęczy Okraj. Fajny szlak, przyjemny, na pewno mniej zatłoczony niż tutaj te szlaki od strony Karpacza. Lubię też sobie wydłużyć nieco wycieczkę, jak jestem w tamtych okolicach, czyli jak sobie wędruję grzbietem Karkonoszy, no to lubię przejść z tych okolic Śnieżki do Skał Słonecznika, a później przez Pielgrzymy zejść na Polanę i dopiero stamtąd można wrócić, czy to właśnie do Karpacza, do Świątyni Wang, ale tam też jest taki szlak, jeśli zejdzie się na Polanę i no, tą główną drogą idzie się już w stronę Karpacza, to po chwili odchodzi taki szlak zielony, który prowadzi cały, cały czas w dół i wychodzi w okolicach tego tak zwanego dzikiego wodospadu, który jest tam w okolicach właśnie dolnej stacji kolejki na Kopę, czyli de facto sprowadza mnie też na parking, także czasem i z tej opcji korzystam. To, co bardzo chciałbym mocno podkreślić w przypadku Śnieżki, to żeby tego szczytu w żadnym wypadku nie lekceważyć i dotyczy się to wszystkich pór roku. Również latem ten szczyt bywa nieobliczalny, panują tam często bardzo trudne warunki, głównie związane chociażby z wiatrem, który potrafi być tam naprawdę huraganowy. On też wychładza i czy to zimą, czy to latem, to jest bardzo niebezpieczne. Także przed wyjściem w góry warto sto razy sprawdzić, czy prognoza pogody na pewno jest na tyle dobra, żeby na taką wycieczkę na Śnieżkę się wybrać. Trzeba zabrać ze sobą też jakieś tam dodatkowe ubrania w razie zmiany pogody, bo to, że prognozy będą dobre, to jeszcze wcale nie znaczy, że one się rzeczywiście sprawdzą. Także tam co roku są wypadki śmiertelne, także naprawdę nie ma żartów, chociaż góra poniżej dwóch tysięcy metrów, ale naprawdę potrafi być bardzo, bardzo niebezpieczna. I to by było dzisiaj na tyle w temacie Śnieżki. Jestem bardzo ciekaw, jakie są wasze ulubione warianty wejścia na ten najwyższy szczyt Karkonoszy. Może ktoś, nie wiem, lubi chodzić tym samym szlakiem co ja, może ma coś też ciekawego, także czekam na wasze głosy, komentarze, chętnie przeczytam i chętnie też kiedyś sprawdzę, bo No, co by nie mówić, no to na Śnieżkę od czasu do czasu zaglądam. Niechętnie, ale ta góra ma w sobie coś takiego magicznego, że raz na parę lat lubię sobie na nią po prostu wejść, rozejrzeć się dookoła i przekonać się jeszcze raz o tym, że w Karkonoszach są dużo fajniejsze, dużo bardziej widokowe, dużo bardziej ciekawe miejsca, w które jest dużo łatwiej się dostać, jest mniej ludzi i cały ten taki wnerw logistyczno-turystyczny jest dużo, dużo mniejszy, bo mnie osobiście bardzo to irytuje, to, że tam idąc na Śnieżkę niemalże non-stop jest się otoczonym przez innych ludzi, nie ma tych takich, wiecie, fajnych momentów w górach, że człowiek jest z nimi sam na sam. Także ja wybieram inne miejsca, być może kiedyś nagram odcinek o tym, gdzie w na przykład ferie zimowe wybrać się w Karkonoszach, żeby nie iść na Śnieżkę, tylko żeby zobaczyć też coś ciekawego, pięknego, a na pewno mniej zatłoczonego. Okej. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.